Dobrze, ostatnim tematem, który tak jakby wieńczy te liczby rzeczywiste, jest temat procentów, punktów procentowych i powiedzmy jeszcze procentu składanego. Jeżeli chodzi o procent, jest to setna część danej liczby, czyli 1% to jest 1 setna. I teraz jak sobie to skojarzyć, mamy dwa zera tutaj w symbolu procenta, czyli mamy 1 setną. 2% to będą 2 setne, czyli inaczej 0,02. Tutaj też możemy zapisać 0,01 na przykład, tak? Czyli każdy procent, nie wiem, 37% możemy zapisać w postaci ułamka zwykłego, w postaci ułamka dziesiętnego, tak? Czyli zawsze przesuwamy przecinek o dwa miejsca w lewo. Załóżmy jeszcze jakiś przykład 40,5% to jest to samo co 0,405, tak? Po prostu przesunąłem przecinek o dwa miejsca w lewo. I teraz o co chodzi z tymi procentami i jakie zadania są z nimi związane? Najczęstszymi zadaniami związanymi z procentami są zadania dotyczące podwyżek i obniżek. Spróbujmy sobie zapisać to w postaci, powiedzmy, takiej ujednoliconej. Często nauczyciele w szkołach, czy też uczniowie bardzo lubią sposób dotyczący proporcji. I działanie z proporcji, coś tam wymnażają, tylko że ten sposób jest po pierwsze dłuższy, po drugie można się bardzo łatwo pomylić. Chciałbym tutaj rozpisać wszystkie możliwe rodzaje podwyżek i obniżek. I teraz załóżmy, że x to jest cena początkowa. I teraz tak, zapiszmy sobie podwyżkę o 10%. I teraz zobaczcie. Jeżeli ja miałem cenę początkową i to jest cena x, to jest moje 100%, to teraz jak podwyższam o 10%, to mam 110%. Czyli innymi słowy, jeżeli chciałbym zapisać w postaci ułamka 1,1x. Inaczej, podwyżka o 30%, no to zapisuję 1,3x. Zawsze moją bazą wyjściową jest moje 100%. A na przykład jakbym sobie zapisał dwukrotna podwyżka o 20%. Jak to zapisuję? Zapisuję to jako 1,2x, bo to jest moja pierwsza podwyżka o 20% i potem jeszcze druga, czyli razy 1,2, co daje mi łącznie 1,44x. I teraz wychodzimy z takiego stereotypowego myślenia, że dwukrotna podwyżka o 20% to jednokrotna o 40%. To jest nieprawda. Jest to jednokrotna podwyżka, czyli tutaj możemy sobie zapisać równa się jednokrotna podwyżka o 44%, ok? Czyli mieliśmy 2 razy 20%, to jest jednokrotna podwyżka o 44%. Inny przykład, podwyżka o 20% i o 30%. No to zapisuję o 20% 1,2x razy o 30% 1,3. I teraz jak ja to wymnożę, to to jest 1,56x. I jednoznacznie to jest jednokrotna podwyżka nie o 50%, o 56%, ponieważ mam 1,56x. To jest ta moja właśnie podwyżka. Idąc tym samym tropem, teraz przejdziemy do obniżek. Na przykład obniżka o 15%. No to obniżka o 15%, wychodzimy od tej naszej bazy, od tego naszego 100% i przechodzimy niżej, czyli zostaje nam 0,85x. Tak samo jak jest obniżka o załóżmy 60%. No to wychodzimy ponownie z bazy 100%, obniżamy się o 60% i zostaje nam 40%, czyli 0,4x. Zapiszmy teraz dwukrotną obniżkę o 10%. Jak to zapiszemy? Zapiszemy to 0,9x, bo to jest pierwsza moja obniżka, i mnożę razy drugą obniżkę, czyli 0,9. I z tego wynika, że mam 0,81x. I to jest jednoznaczne z jednokrotną obniżką o ile procent? O 81? Nie. O 19. Wychodzę od tego mojego 100%. To jest jednokrotna obniżka o 19%. Dobrze, czyli mamy już wszystkie podwyżki i obniżki. To teraz pytanie może być następujące. Mamy daną cenę x i potem podwyższam ją o 20%, otrzymuję jakąś cenę i potem tą nową cenę obniżam o 10%. I teraz chciałbym wiedzieć, o ile procent się zwiększyła bądź też zmniejszyła cena nasza końcowa. Co robię? Mamy x. Podwyższam o 20%, czyli mam 1,2. I teraz obniżam o 10%, czyli mnożę razy 0,9. Ile mi wychodzi? Wychodzi mi 1,08x. Co to oznacza? Że podwyższyłem moją cenę początkową, tą moją cenę wyjściową o 8% z x. Tak? To jest dodatek 8% od ceny początkowej.